Kto tam?
Czy to pan Daryl Boone?
Tak, a kto chce wiedzieć?
Przepraszam, że panu przeszkadzam, panie Boone. Jestem Peter Green z kancelarii prawnej Norman and McGreen. Otrzymałem pana numer od pana Falka ze Scotland Yardu.
A dlaczego dał panu mój numer?
To wyjątkowo pilna sprawa. Natychmiast potrzebujemy pana pomocy.
Moje wynagrodzenie za pilne sprawy jest wyjątkowo wysokie. Poza tym, jeżeli to jakiś kawał.
To nie jest żaden kawał, panie Boone. Nasz kierowca przyjedzie po pana za 5 minut. Proszę się z nim udać. Witamy, panie Boone. Proszę się rozgościć. Proszę pozwolić, że przedstawię panu pannę Wiktorię Conroy.
Miło mi panią poznać. Okej, o co chodzi?
No tak, dobrze. Postaram się opowiedzieć panu o tej sprawie w maksymalnym skrócie. Jeden z naszych klientów, którego personaliów nie mogę wyjawić, ma ogromny problem. Sekretne urządzenie, odkryte i opracowane celem zmaksymalizowania potencjalnych linii energetycznych, zostało skradzione z jednego z laboratoriów badawczych.
Powiedział pan linię?
To są niewidzialne tunele, które łączą pewne punkty na Ziemi. Miejsca pogańskich kultów, prehistoryczne monumenty, kościoły, wieże, święte fontanny, stare cmentarzyska lub starożytne drzewa. Różni badacze uważają, że tajemnicza energia przepływa przez te kanały, które wydają się być połączone z drogą duchową i są nawiedzane przez duchy zmarłych, które idą wzdłuż nich w ostatniej próbie kontaktu z życiem.
Tak, wiem. Aczkolwiek myślę, że odkryje pan, iż te fenomeny są podłączone do naturalnych źródeł energii, takich jak na przykład ziemskie pole magnetyczne.
Świetnie. Widzę, że oboje dobrze orientujecie się w tym temacie. Ale wróćmy do sedna sprawy. Podejrzana o kradzież jest grupa fanatyków religijnych, którzy mają nadzieję uwolnić energię i poprzez to spowodować zniszczenie świata. Dane zebrane poprzez satelitę pokazują, że jedna z najdłuższych linii na planecie zaczęła okazywać znaki silnej aktywności. Jeżeli maszyna nie zostanie zatrzymana dzisiaj do północy, energia, która została skumulowana, powiększy się poprzez nadchodzące zaćmienie Słońca i rezultatem tego będzie globalna katastrofa.
Proszę nawet tak nie mówić.
Nasz klient jest tego pewien.
Co zostało do tej pory zrobione?
Jeden z naszych ludzi został tam wysłany, by odnaleźć machinę. Jeden z punktów biegnących wzdłuż linii został zidentyfikowany jako prawdopodobna kryjówka złodziei. To XVIII-wieczny zamek w Austrii, który ze względu na swoją wyjątkowo tajemniczą przeszłość uważany jest za bardzo prawdopodobne miejsce prowadzenia działalności przestępczej.
W porządku, w takim razie udamy się tam i...
Co ma pani na myśli, mówiąc my? Zazwyczaj pracuję sam.
Nie tym razem, panie Boone. Panna Conroy jest jednym z naszych najbardziej zaufanych pracowników. Jestem pewien, że na pewno bardzo się panu przyda.
To się jeszcze okaże.
Widzę, że to nie jest dobry początek.
Wielonarodowcy, którzy są właścicielami zamku i personel, zostali powiadomieni o waszym przybyciu. Zatrzymacie się tam z nimi jako goście, a oni wykażą maksimum dobrej woli we współpracy z wami i będą wam pomagać tak bardzo, jak to tylko możliwe.
Jak wygląda ta machina?
Wiem tylko, że jest tego samego kształtu i wielkości, co ogromne wahadło zegara.
I co mamy zrobić, jeżeli i kiedy je znajdziemy?
Nie dotykać, tylko zadzwonić do mnie do biura.
Muszę przyznać, że mnie pan nie przekonał.
Mam nadzieję, że to będzie pana w stanie przekonać.
Okej, ale wygląda na to, że nie mamy zbyt wiele czasu.
Prywatny samolot już na państwa czeka. I proszę pamiętać, bądźcie ostrożni. Nasi wrogowie są wyjątkowo dobrze zorganizowani. Pomimo tego, że działają w tajemnicy, jest bardzo prawdopodobne, że współpracują z mieszkańcami zamku.
A, przyjechaliście. To dobrze. Oczekiwaliśmy was. Pan Boone, panna Conroy. Wspaniale. Witamy w Austrii. Jestem Christopher Anderson, nadzorca zamku. Przepraszam, że nie mogłem osobiście powitać państwa na lotnisku, ale sami państwo rozumieją. Dowiedziałem się o państwa pobycie tutaj w ostatniej chwili. Czy mieli państwo udany lot? Czy zjedzą państwo śniadanie?
Nie, dziękujemy.
Lot był okropny. No cóż, są lepsze sposoby latania niż śmigłowcem.
Wyobrażam sobie, że oboje państwo chcieliby trochę odpocząć. Proszę za mną, pokażę państwu ich pokoje.
A, tutaj jesteś. Okej, wracajmy do pracy.
Dobra, długi ten wstęp był, ale siemano wszystkim, z tej strony Waleczny Lew. Waleczny Lew. Witam wszystkich w grze Zegarmistrz. W grze komputerowej, która powstała w roku 2001, która już ma sporo lat, ale jest naprawdę wyjątkowa. Grę dostałem, gdy miałem 14 lat i ta gra bardzo ją polubiłem. Uwielbiałem wręcz tą grę. Co tu jeszcze powiedzieć? Aha. Teraz tu mogę wejść, patrzcie.
Wydają się być zamknięte.
Ale i tak zamknięte, dobra. A, i moi drodzy, jak powiecie, że Waleczny, ale nie graj w tą grę, ona jest stara. Waleczny, ale ona ma słabą grafikę. To wam powiem tak. A co wy chcecie od gry z roku 2001, że ma słabą grafikę?
Nie ma tu nic szczególnie interesującego.
W tamtych czasach tylko takie grafiki były. No i tu ta gra jest typu szukanie, klikanie, zwiedzamy, przeszukujemy zamek i rozwiązujemy różne zagadki.
Pasuje do reszty wystroju, ale nic w niej nie ma.
Wiem, że ja zwykle w takie gry nie gram, typu klikanie i szukanie. I zwykle też nie darzę sympatii takiej gry, które są typu klikanie i szukanie. Kufer może jeszcze przeszukamy. Oczywiście wiem, że nic tam nie będzie,
Szkoda, że są w nim tylko lniane obrusy.
ale tak dla formalności. Ale ta gra, zapomniałem o wątku, ale ta gra podbiła moje serce. Tak, to jest gra, którą mile wspominam od dzieciństwa i którą polubiłem jako jedna z niewielu gier tego typu.
W ogóle, mimo grafiki lekko zniszczonej, to wyobraźcie sobie, jakby to pomieszczenie wyglądało, gdyby była ładniejsza grafika. No, przepiękne. Byłoby na pewno. Dobra, a my mamy zejść na dół, z tego co ja pamiętam. No bo ja trochę z pamięci tą grę przechodzę. Grę w ogóle przeszedłem po raz pierwszy w roku 2010. Tak, grę otrzymałem w roku 2006, w roku 2007 zacząłem grać w nią, a w roku 2010 przeszedłem tą grę. Więc trochę się męczyłem, no gra jest, mimo tego, że niby się wydaje prosta, no szukanie i klikanie i tak dalej, to jest na tyle logiczna, że na niektóre zagadki jest ciężko wpaść samemu, jak je rozwiązać. Ja sam przyznaję się, że nie zrobiłem wszystkiego samego. Kilka razy wspomogłem się w internecie i od znajomych.
Hej, wy dwoje, wynoście się stąd, może być niebezpiecznie.
Ale mówię, kilka zagadek było bardzo trudnych zagadek.
Przepraszam, co się dzieje?
Nie wiem. Czujesz te wibracje? Ale co to u diabła może być?
Twój przyjaciel jest wyjątkowym idiotą, wiesz? Słyszysz mnie? Trzymaj się z dala od oranżerii.
Co u diabła?
Cholera!
No i tak jak widzicie, to była właśnie część fabularna. Oranżeria eksplodowała z powodu tam przypływu jakiejś energii. A my poznamy może pierwszą postać, która jest ogrodnikiem, jest niemiła.
Cześć. Darrell Boone, miło cię widzieć. Przyjechałem w interesach. Chciałem spotkać się z personelem. Jak się nazywasz?
Hernandez,
Federico Hernandez, miło mi cię poznać.
I spytamy go tylko o niego samego, bo te pytania długo trwają.
To ty jesteś ogrodnikiem, tak?
Niezupełnie. Nawet jeżeli dbam o rośliny bardziej niż o cokolwiek innego w tej chwili. Planowałem zagospodarowanie parku i oranżerii. To się teraz nazywa projektowanie krajobrazów zieleni.
Rozumiem.
No i to wszystko, bo zanudziłaby was gadka z nimi. Naprawdę gadki z nimi mogą trwać bardzo długo z pracownikami zamku, a tu nie o to chodzi. Teraz powinniśmy otworzyć studnię i dostać opieprz od ogrodnika. Tak, dokładnie tak.
Wewnątrz studni znajduje się drabina biegnąca na dół. Bardzo interesujące.
Proszę, nie otwieraj tego, studnia jest wyschnięta. Nie chciałbym czuć się winnym, że ktoś do niej wpadł, więc trzymaj się z daleka, dobrze?
Tak. I teraz poszukamy tej butelki, którą wyrzucił. No, ciężko ją jest znaleźć. Trzeba odpowiednio się ustawić, jak ja pamiętam. I odpowiednio najechać myszką na nią, bo... Może tutaj. Powinno pisać butelka, bo jeżeli będziemy pisali kosz, że będzie pisało kosz, to on nie weźmie butelki. Z tego co ja pamiętam. No, trochę my się tu pomęczymy. O, chyba teraz sięgnie. Jest. Pomyślicie, po co komu taka butelka zwykła? Pewno nie, ale powiem tak, zobaczycie w późniejszej fazie gry. Tu mamy też kolejną postać, ja wam je tak szybko może przedstawię.
Niestety nie ma czasu, żeby przysiąść.
Nie fotel.
Nie wygląda, jakby była kimś... Cześć, nazywam się...
Darrell Boone, Judy Roberts, żona nadzorcy.
Tak, ona jest żoną nadzorcy.
Pozwól mi powiedzieć, że to prawdziwa przyjemność móc cię tutaj gościć.
Naprawdę? Czy my się znamy?
Nie, nie osobiście, ale wiele o tobie słyszałam.
A tak, ostatnio prasa sporo o mnie pisała w związku z dochodzeniem, które prowadzę. Ale większość tego, co piszą, jest wyssane z palca. Jak to mówią, diabeł wcale nie jest taki straszny, jak go malują.
Muszę przyznać, że z bliska lepiej wyglądasz niż w blasku fleszy.
Żona nadzorcy. No i zapytamy o nią samą.
Porozmawiajmy trochę o tobie, Judy. Jak to jest być żoną nadzorcy?
Och, absolutnie cudownie. Ostatnio oznacza to bycie zamkniętą w tym miejscu przez cały czas, zbierać zawistne spojrzenia od służby i wkoło czekać na mojego męża. Tak naprawdę cudowne życie.
Dobra, to wszystko już od pani. Teraz z tego co pamiętam powinniśmy spróbować wejść tutaj.
Kim jesteś? Co tu robisz?
Cześć, nazywam się Darrell Boone.
A tak, powiedzieli mi, że przyjedziesz. Jestem Greta Snyder, gospodyni tego zamku. Przepraszam, ale nie możesz tu wejść. Nikt nie może wejść do starego skrzydła zamku bez specjalnego pozwolenia.
Rozumiem. Myślałem, że znajdę gdzieś tu w pobliżu toaletę.
Proszę mi wybaczyć.
Tak, to jest gospodyni Greta Snyder, która jest, no, kolejną niemiłą osobą w grze. A my sobie może pójdziemy do jadalni może pójdziemy. Ja znam układ pomieszczeń na pamięć, więc...
Ten nóż nie jest ostry, ale może się przydać.
Tak, zapytacie pewno po co mi nóż, a ja odpowiem tak. Zobaczycie w późniejszej fazy gry. Która jest godzina i na koniec może jeszcze poznamy kucharza.
Witam, nazywam się Darrell Boone. Dopiero dzisiaj przyjechałem.
Nie widziałem cię tu wcześniej, nieprawdaż? Jestem Steven Klausman, a to jest moja kuchnia. Dobrze, że tu wpadłeś. Zawsze miło, kiedy ktoś nowy wpadnie powiedzieć ci cześć.
I spytamy go o jego samego.
Od dawna tu pracujesz?
Tak, jestem tu już od 8 lat. Nieźle jak na kogoś, kto zmieniał porty co 2 tygodnie, nie?
Interesujące. Były marynarz?
I pewnie ciągle byłbym na morzu, gdyby nie ten cholerny tankowiec. Boże, co za wspomnienia. Słuchaj, lepiej będzie jak wrócę do moich garnków i patelni.
Tak, doszło nam drugie pytanie, ale jeszcze spytam o to drugie pytanie.
Co sprawiło, że porzuciłeś morze?
To się stało 10 lat temu. Właśnie wtedy ta przewozowa spółka morska została sprzedana jakimś ludziom z Norwegii. Ludzie, którzy chcieli robić interesy na taniej ropie. Boże, statek był tak wiekowy, że wstawiliśmy go do doku, opróżniliśmy zbiornik i zrobiliśmy mu całkowity przegląd. Musieliśmy zeskrobać trochę rdzy i dobrze posmarować władzom, żeby uporządkować dokumenty statku. Dopiero co zszedłem pod pokład. Nie oddaliliśmy się nawet o milę od portu, ale kiedy Konrad przyszedł po mnie, Aurelius był już cały w płomieniach.
Co? Jak to w płomieniach?
Być może był to wypadek, być może nie. Cokolwiek by to było, zakończyło się płonącym piekłem. Mogliśmy wszyscy spłonąć żywcem. Od tamtego dnia nie byłem już zdolny, żeby się ponownie zaokrętować.
Dobra, my już kończymy rozmowę. Generalnie też chciałbym się z wami pożegnać tu może w takim apetycznym miejscu jak kuchnia kucharza. Bo to był taki luźny odcinek, zapoznawczy. I widzimy się niedługo w kolejnym odcinku, bo myślę, że zrobimy z tego na spokojnie serię. Więc trzymajcie się, na razie, pa i cześć.